No to cześć, ogólnie zepsuł mi się troszeczkę shorts na YouTubie, nie wiem dlaczego nie mogę wstawić filmu, ale chciałam Wam pokazać nowego konika, który właśnie skończyłam szyć. Jest to Tobiano w wersji szablonu Araba wraz z nausznikami i dwukolorową grzywą, z racji na to, że on tutaj z przodu, jak widzicie, ma łatkę i z racji, że ma białą łatkę, to wychodzą z niej białe włosy. Z tego, co się kiedyś uczyłam na temat maści koni, to tak to wygląda. Ale dałam mu troszeczkę czarnego i mam nadzieję, że taki konik Wam się spodoba. Konik ma też rybie oczka. I jeżeli ktoś z Was jest takim konikiem zainteresowany, to tutaj na dole pojawi Wam się Vinted. I można też kupić go na OLX-ie, mogę w komentarzu podesłać linczek. I w tym momencie jest promocja, bo wysyłka kosztuje 1 zł za każdą transakcję na OLX-ie. Jeżeli jeszcze wracając do konika, ma on średnio długości grzywę, którą niestety nie widać, bo jest czarny, ale no, tak wygląda. No i nauszniczki ogólnie są razem z nim. Tutaj jest też patyczek, który jest w zestawie zamontowany czarną taśmą. I tak on wygląda. A teraz pokażę Wam jeszcze drugiego konika. Drugim konikiem jest kucyk, który został stworzony z ankiety na Instagramie, więc zapraszam Was do Instagrama, tu Wam się pojawi. I co? I tam można głosować czasami, od czasu do czasu, jak danego konia mam stworzyć, jaka grzywa, jakie oczy, jaka maść, jaki rozmiar i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj jest taki kucyczek, którego stworzyliśmy razem. Również ma rybie oczka i jest w rozmiarze A5. Jeżeli ktoś z Was jest też nim zainteresowany, to zapraszam na Vinted czy tam na OLX, bo koniczki są dostępne. No i oczywiście będzie trochę więcej koników, ale to za niedługo. I również jest on z kijem. Wracając również do akcesorii, są też oczywiście nauszniki nowsze, są one szydełkowe. Jako wersja testowa powstała póki co takie. I tutaj jest materiał bawełniany w kolorze fioletowym, tak samo jak tamte nauszniki, które były na koniu. Tam jest bawełniane uszka czarne, a tutaj są takiego koloru. I tak one wyglądają. I są również nauszniki w rozmiarze A3, bo poprzednie były w rozmiarze A4. Jeżeli ktoś z Was jest nimi zainteresowany, to również są na Vinted i na OLX-ie.
No i w rozmiarze A5, dokładnie, w rozmiarze A5 jest tutaj taka mała jakby czapeczka z frędzelkami, którą można właśnie założyć na tego kucyka, którego stworzyłam wcześniej. I również one są dostępne w ofercie. Więc jeśli Was interesują takowe rzeczy, zapraszam do kontaktu, czy to właśnie w komentarzu, czy na Vinted albo OLX, którego Wam podeślę w komentarzu linka, bo rzeczy jest całkiem sporo, a za niedługo pojawią się jeszcze kolejne koniki, też również ciekawe, więc zapraszam do śledzenia.